Jeszcze spróbuję coś powiedzieć, ale nie od siebie. <clears throat> Ale sobie myślę, że w zatwardziałym sercu mogą powstawać warownie, w zatwardziałym sercu mogą powstawać kłamstwa diabła i tak jak mówiłem, szatan, przeciwnik chce, niszczyciel chce, żeby było zatwardziałe serce. Ja wam coś powiem. Wierzę w to, że w ogóle diabeł, nie wiem czy non stop, ale na pewno urągał Bogu i jak, jak, jak Bóg go rzucił tutaj i po prostu kazał się tym prochem ziemi żywić, to diabeł się, no ja wierzę w to, że diabeł się odgrażał diabłu i mówił: zobaczysz, co z twoich dzieci zrobię. Zobaczysz, będą pełzali tak jak im zagram, będą się cieleśnie w ogóle wykorzystywali, będą się w namiętnościach, w ogóle w obrzydliwościach, będą w ogóle odwrócą się od ciebie, będą żyć w pysze, będą cię mieli gdzieś, zrobię z nimi co chcę i tak dalej. I, i diabeł myśli, że tak, bo ja znam już trochę naturę diabła, no to jest po prostu pełna nienawiści natura. I myślę, że w tej nienawiści diabeł się odgrażał nie tylko nam, ale Bogu przede wszystkim, bo on Chrystusa nienawidzi, Boga. I, i zobaczyłem, że w Bogu w ogóle nie ma złości. Zobaczyłem naturę Boga, prawdziwą. <clears throat> Że jest, y, oczywiście ten święty gniew, możemy tutaj tak mówić o tym, że Bóg, do pomsta do mnie należy, y, Bóg mówi, pomsta do mnie należy, ale mm, że on, że on, i tam są jeszcze jedno, już teraz nie pamiętam, że mogliśmy przytoczyć coś, na ale zobaczyłem, że Bóg nie ma złości i że Bóg jest dobry i tylko dobry i że ta jego dobroć wyraża się przez sprawiedliwość i przez sprawiedliwość Bóg zatriumfuje nad diabłem. Bóg nie nienawidzi diabła. Ja zobaczyłem, że Bóg nie, Bóg ma w nienawiści zło, ale nie samego diabła nawet, bym powiedział, rozumiecie? Ja zobaczyłem, jaki Bóg jest dobry, jaka, jakaś, jaka świętość jest w Bogu, jaka cierpliwość i jaka miłość, że On, przecież Bóg mógłby w jedną sekundę usunąć diabła i, i ten, usunąć diabła i, <laughs> i dać w ogóle ziemię obiecaną, dać nam w ogóle wszystko już, żeby było dobrze, tak? Ale Bóg ma też swój cel. Tak samo było, jak, jak zacząłem <clears throat> mówię, czemu tak drastycznie był ten krzyż Golgoty? Czemu Bóg nie mógł dać Jezusa? Nie mógł przyjść Mesjasz, powiedzieć, to jest ten Mesjasz, uwierzcie we mnie, kto we mnie wierzy, tak? Czemu to wszystko musiało tak się stać na krzyżu i czemu tak drastycznie, że był jedną wielką raną? Jezus był największą raną w historii w ogóle dziejów ludzkości. Najbardziej zranionym człowiekiem w dziejach ludzkości. Przeżył najstraszniejsze rzeczy, żeby nam później mógł współczuć też, tak? Jezus wziął ogromny ciężar żyjąc tu na ziemi. I później jeszcze na krzyżu. To też jest niesamowita głębia, żebyśmy o tym myśleli. Ale czemu to się tak wszystko tak drastycznie stało? Bo Bóg chciał pokazać, jaka jest, jaka, jaki jest ciężar grzechu. Bóg chciał pokazać, jaki grzech jest straszny. Jakie oddzielenie od Boga jest straszne. Jaką, jaką cenę ma grzech. Bóg bardzo wyraźnie to pokazał na przykładzie Jezusa.
I wracając do tego, mówię, że diabeł, no tak odczułem wczoraj. Po prostu nienawidzi Boga, ubliża mu, ubliża mu w ogóle i, i, i szydzi z niego i, i pokazuje mu, co z jego dzieci robi. I, i Boży smutek w tym jest Boga. I Bóg mógłby zrobić wszystko jednym paluszkiem. Ale wiecie, Bóg nie ma tak jakby, że tak powiem, funkcji, nie ma tak jakby tego. On jest Bogiem oczywiście, on może wszystko, ale on nie ma tego w naturze swojej. Bo on ma swoje miłosierdzie, swój smutek, swoje współczucie i przede wszystkim sprawiedliwość, tak? To w sprawiedliwości jest jego miłość, tak? Miłość się wyraża przez jego sprawiedliwość. I on zatriumfuje nad diabłem przez sprawiedliwość. To będzie triumf sprawiedliwości, a nie to, że diabeł, że Bóg teraz będzie, pokaże diabłu swoje miejsce i w ogóle ty masz tu, bo zrobiłeś to i to. Nie, to ta, ta sprawiedliwość jest tak czysta Boga, że ona triumfuje, rozumiesz? I ona pokazuje ludziom kierunek. Ona pokazuje, ty robiłeś diable źle, ty robiłeś człowieku to. Ta sprawiedliwość pokazuje, rozumiesz jego? Ona jest tak święta i czysta, jak morskie fale, mówi Bóg w swoim słowie. Uczynię pokój twój jak rzeka. Tak? Może być twój pokój jak rzeka, chodząc z Bogiem. A sprawiedliwość jak morskie fale. Także Bóg, Bóg ma nienawiści zło. Ale Bóg nie ma tak, że, nie, że jakby chycił diabła, to ala, teraz cię normalnie rozwalę. Nie ma Bóg takiej natury, rozumiesz? Taka głęboka jest miłość Boga, rozumiesz? Pomimo tego zła, co robi diabeł, rozumiesz? I w nas też, żeby nie było takiej nienawiści do ludzi, rozumiesz? Którą diabeł chce, żeby takie wzbudzać w nas, rozumiesz? Żebyśmy wyzywali na ludzi, żebyśmy mówili na ludzi tak i tak, oczywiście pod wpływem Ducha Świętego. Jeśli Duch cię natnie, to możesz tak mówić, jakoś tam, nie wiem, niegodziwcu, czy jakoś tak, czy, czy jesteś grzesznikiem. Ale ogólnie my mamy zawsze słuchać Ducha Świętego i, i być prowadzeni przez Ducha Świętego i mówić to, żeby nasze emocje czasami nas nie poniosły i żeby, i żeby własne ja nas nie poniosło <clears throat> i żebyśmy nie zamieniali w sędziów tego świata. Bo co mówi słowo? Co mówi Paweł apostoł? Że ja, nie, ja nikogo nie sądzę. Nawet sam siebie nie sądzę, rozumiesz? Tak wielką mam bojaźń apostoł Paweł miał, tak wielką pokorę i tak wielką bojaźń miał, że on nawet sam siebie nie sądził. Wiesz, że ludzie, którzy właśnie mają pokorę wielką, to oni sobie siebie nie sądzą. Ci, którzy mają pychę, to się wiecznie oceniają, wiecznie porównują. Widzę na swoim przykładzie, jaki jest proces. Ale ci, którzy mają bojaźń, którzy mają bojaźń, właśnie to, właśnie to ich cechuje, ta wielka pokora, rozumiesz? Ta skromność, rozumiesz? Że oni nawet siebie nie sądzą, tacy ludzie. I nie sądzą wtedy też innych. Kochaj bliźniego jak siebie samego, tak? Więc kluczem jest skromność, pokora, tak? W miłości.
Dlatego mamy uważać i o tym zatwardziałym sercu, że w zatwardziałym sercu, tak sobie teraz pomyślałem, jak to chciałem nagrać, nie może powstać wiara. Jezus jest sprawcą wiary i dokończycielem wiary. I do Jezusa przychodzimy i pamiętajmy, żebyśmy mieli Bożą wiarę, a nie taką wiarę <clears throat> opartą świecką, że wszystko mogę teraz zrobić, nie ma dla mnie nic niemożliwego, co jest oczywiście prawdą, ale żebyśmy się też nie pogubili w tym z, z własnym ja, z naszymi pożądliwościami, które często są ładnie ubrane w Boże rzeczy, ale żebyśmy mieli Bożą wiarę. Co to jest Boża wiara? No ta, co, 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 Bożą, co Bożą wolę chce pełnić. Żebyśmy nie pomylili wiary Boga od takiej naszej ludzkich sił, ludzkiej pewności siebie, ludzkiej wiary, że tak powiem. I no, siadaj, mama. I kończąc, mówię, że w zatwardziałym sercu właśnie nie powstanie wiara, albo zostanie zatrzymany proces wiary. I człowiek może się myśleć, że on, że czemu nie idę do przodu, czemu jest ciągle to samo? No bo być może zatwardziłeś swoje serce, nie ma już tam czułego serca, nie ma dobrej gleby, nie ma pierwszej miłości, a jak nie ma pierwszej miłości, nie ma czułości, nie ma tego, no to człowiek za, za jakiś czas będzie zniechęcony i będzie sfrustrowany. Dlatego niech Bóg da dzisiaj czyste, piękne serce Dawidowe i niech Duch Święty przede wszystkim po prostu zmiażdży wszystko, co jest zatwardziałe w naszych sercach. Bo my może mówimy, że nie zatwardzimy swojego serca, ale to jest w ogóle nieistotne, co my wiemy i, i mówimy. Bo Bóg zna nasze serca. I oddaj to Bogu, żeby to serce było dzisiaj w takim miejscu, jak się nawracałeś. Jak Jezus cię znalazł. A i o wiele więcej może Bóg uczynić. I z tym cię zostawię. Amen.